Od kiedy zacząłem grać na tym sprzęcie, zastanawiałem się, dlaczego Nintendo nazwało to New Nintendo dwa D S X L, a nie New Nintendo Club X L. W stosunkowo małym pudełku oprócz samej konsoli zapakowanej w piankę znajdziemy sześć kart A R służących do grania w rzeczywistości rozszerzonej, ładowarkę oraz kilka instrukcji obsługi w wielu językach, oczywiście oprócz polskiego. Mimo lekko poturbowanego opakowania sam handheld przyszedł w nienaruszonym stanie. New Nintendo dwa D S X L jest wykonany z solidnego plastiku i waży zaledwie dwieście sześćdziesiąt gram. Jego rozmiary przy rozłożonych wyświetlaczach to szesnaście centymetrów szerokości i tyle samo wysokości. Gdy jest złożony, wymiary wynoszą szesnaście centymetrów na osiem i pół. W tym stanie jest gruby na dwa centymetry. Ma pasywne chłodzenie, ewentualnie tylko ja nie widzę wietrzników, ale raczej tak nie jest. Jest tak dobrze zbudowany, że nie można poczuć ciepła samej konsoli. Ten model od Nintendo ma dwie wersje kolorystyczne, biało-pomarańczową oraz czarno-niebieską. Oprócz tego możemy dorwać jeszcze inne wersje z motywem z gier. Z góry obudowy ma bardzo przyjemną w dotyku fakturę. Co do tego, co znajduje się na obudowie. Na dole znajdziemy dwie kamery, które są w stanie nagrać obraz trzy D. Co prawda nie są dobre, ani sama konsola nie obsługuje wyświetlania trzy D, ale to zawsze coś. Z tyłu widzimy cztery przyciski funkcyjne. Od prawej względem tyłu konsoli L z symbolem aparatu, mniejsze Z L, takie samo Z R oraz R, również z symbolem aparatu. Oprócz tego jest tu coś wyglądającego jak odbiornik podczerwieni, w niektórych źródłach pisze, że jest to port I R oraz miejsce na wtyczkę ładowania. Z lewego boku znajdziemy tylko mały, lecz przyjemny przycisk głośności. Z przodu po prawej i lewej widnieją dwa małe głośniczki. Obok tego prawego trzy diody kontrolne sygnalizujące połączenie z internetem, ładowanie oraz stan konsoli. Czy jest włączona, czy też nie. Mniej więcej po środku miejsce na podobno krótki rysik. Nie mam innych konsol, więc nie jestem w stanie tego porównać. Oraz gniazdo mini jack trzy i pół milimetra. Pod klapką natomiast znajdziemy miejsce na kartę microSD oraz na kartridż z grami.
Warto tu wspomnieć, że konsola odpala gry z trzy D S, bez efektu trzy D i starego D S, co dodatkowo poszerza naszą potencjalną bibliotekę tytułów. Gdy otworzymy konsolę, z góry widzimy ekran o rozdzielczości czterysta na dwieście czterdzieści pikseli i przekątnej około cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwa cala. Dolny ekranik z funkcją dotyku ma natomiast trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści pikseli, którego przekątna wynosi cztery przecinek siedemnaście cala. Po środku na zawiasie widzimy diodę, nie wiem niestety od czego jest, kamerę bez trzy D i mikrofon. W dolnej warstwie po prawej stronie możemy zauważyć C-stick, dzięki któremu w niektórych grach możemy się obracać, przyciski A, B, Y, X oraz Start i Select. Po lewej natomiast widnieje pomysłowy analog, niżej D-pad oraz przycisk Home. Sam hardware to dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów ramu, które mogą się wydawać niewystarczające, lecz taka ilość w zupełności jest odpowiednia dla tej konsoli. Procesor to czterordzeniowy V W P V dwa, natomiast G P U to osiemset cztery megahercowy A R M jedenaście. Bateria tysiąc trzysta miliamperogodzin wystarcza na co najmniej trzy godziny świetnej zabawy, przynajmniej w moim przypadku. Sam software jest przejrzysty, nie będę się w niego tutaj głęboko zakopywał, powiem tylko najważniejsze rzeczy. Mamy możliwość zmieniania obrazku i muzyki na głównej stronie oraz powiększania i zmniejszania kafelków. Aplikacje na pasku z góry odpalają się od razu, natomiast te, które są po środku, muszą nam najpierw pokazać ekran z Nintendo trzy D S. Teraz przechodzimy do gier. Oprócz bogatej biblioteki tytułów wydanych w pudełkach przez samo Nintendo, mamy jeszcze dużą kolekcję tanich gier w e-shopie. Są one tworzone przez małe studia i sprzedawane na promocjach za cztery złote. Część gier bardzo pomysłowo korzysta z dolnego ekranu dotykowego, ale nie wszystkie. W niektórych tytułach miałem odczucie, jakby deweloper najchętniej zostawił tam czarny ekran lub dał jakąś grafikę koncepcyjną. Na szczęście te gry szybko nadrabiały niezwykłą grywalnością, nawet te najtańsze. W wydawać by się mogło niskiej specyfikacji handhelda, mimo wszystko drzemie wielka moc. Aż sam się dziwiłem, gdy tytuły chodziły bardzo płynnie. To na pewno jest plus tej konsoli. Podsumowując, New Nintendo dwa D S X L to bardzo opłacalny handheld, jeżeli ktoś chce kupić konsolę do tysiąca złotych. Polecam go przede wszystkim zamiast Xboxa trzysta sześćdziesiąt, który ma bardzo mało ekskluzywów. Mimo niskiej specyfikacji na tej konsoli we wszystkie gry gra się dobrze, a sama rozgrywka jest płynna. Ja już się z wami żegnam, zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem oraz łapki w górę. Pa!